Jestem człowiekiem, który zrozumiał z wiekiem, co tak naprawdę posiada prawdziwą wartość. Tego nie pojmą przegrane postacie, które na twojej drodze będą robiły ci na złość. Zazdrość to ludzka przypadłość, ja diamentem w kamieniach są ci, co mają wartość. Ze świecą szukać myślących podobnie. Dziękuję za tych, którzy idą koło mnie. Jeśli zawiodłem kiedykolwiek, przepraszam. Nie jestem ideałem i też uczę się wybaczać. Lecz nie zawracam w drodze po parę marzenia. Kiedy już je osiągnę, chcę, byśmy byli tam razem. Za wiele osób próbowało mi wmówić, że to, co robię, nigdy nie miało sensu. Światło w ciemności niosę dla zagubionych, promyk nadziei, który wciąż tli się w sercu.
Nawet jak wszyscy zwątpili w to, że możesz zostać kimś, nigdy nie daj sobie wmówić, bo musisz po swoje iść. Uwierz w to, że warto żyć, nawet jak wali się świat. Musisz o marzenia walczyć, ten skarb jest najwięcej wart.